Cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, yy, pojedziemy sobie na zlot. Może coś tam nagram, pokażę coś, prawda? Już jakiś czas nic nie nagrałem, wiecie, tak i czasu brak, i tak czasami chęci brak, ale jakieś filmy będą takie moim zdaniem ciekawe, coś co warto pokazać. Słuchajcie, a odnośnie dzisiejszego tego mojego filmiku, to zacznę ogólnie o mechanikach, bo trafiłem, uważam, na fajnego mechanika. Zrobiłem te cieknące lagi. Motocykl jest już sprawny pod tym względem. Okazało się jednak jeszcze, że y, tarcza, zacisk hamulcowy też coś tam było nie tak, w ogóle hamowało. Y, ten klocek hamulcowy nie odbijał, co powodowało, że, że koło hamowało, przez to może tak się go źle prowadziło wtedy, co akumulator odmówił mi posłuszeństwa i tak dalej. Okazało się, że w ogóle to, że on tak strzela w ten gaźnik, czy tam w rurę, to, to też była wina akumulatora przy zapalaniu, on za długo zapalał. No ale to wszystko zostało wyjaśnione właśnie u mechanika. Inne jeszcze rzeczy, także słuchajcie, no ja jestem zadowolony. I to nie jest, słuchajcie, reklama, bo tego zakładu, dlatego że jeśli ktoś robi reklamę, robi to za pieniądze, a skoro robi to za pieniądze, to może trochę kłamać, prawda? Bo reklamy czasem kłamią. Ja nie mam żadnego powodu, żeby kłamać, bo nie mam za to żadnej złotówki nawet, prawda? Robię to hobbystycznie i poznaję fajnych ludzi i dobrze jest. Ktoś zapyta, nie masz nic innego do roboty? Nie ma. Słuchajcie, także zakład, mówię, fajny. Ulica Legnica, ulica Wiązów, nie myślić, nie, nie mylić z koszmarem z ulicy Wiązów. To jest taka ulica naprawdę, boczna rzecz Rzeczpospolitej. Polecam serdecznie, mam zdjęcia, jak to wszystko wyglądało. Podejście do klienta to jest mega ważna sprawa. Okazać zainteresowanie, wysłuchać, wytłumaczyć, jak to wszystko pracuje, czego nie robić, żeby wszystko chodziło jak trzeba, prawda? Jakich części używać, a jakich nie. Bo z mechanikami to różnie jest. Przekonałem się i na samochodach, i na motocyklach. Taką mam złość na niektórych mechaników, że makabra, ale dobra. Znałem takiego, co jeśli chodzi o Audi osiemdziesiąt więcej zepsuł niż naprawił. Znaczy nie, przepraszam, nic nie naprawił, tylko zepsuł. Także, a, dobra, szkoda gadać, słuchajcie.
Szkoda kurwa gadać, szkoda szczepić ryja.
Pojedziemy sobie na zlot. Wszystko przygotowane jest. Tu jest moja w ogóle wycena. Co było zrobione. No i co? Wykonane prace. Nazwa wykonywanej usługi, wymiana uszczelniaczy i oleju w przednim zawieszeniu, regulacja zacisku hamulcowego przedniego. O, słuchajcie, a jeszcze numer taki fajny, bo wiecie, jak ktoś naprawdę się zna, to on się kapnie czasami o pewnych rzeczach, o których byście nie mieli pojęcia. Pamiętacie, jak Na filmach mówiłem, że nie wiem, co jest grane, że tak bak drży. Coś pod tym bakiem drgało. Czym motocykl był bardziej ciepły, tym bardziej ten metaliczny dźwięk drgania. Takie przytrzymałem bak albo coś, było ok. Słuchajcie, wszyscy oglądali, nikt się nie kapnął, o co chodzi, a ja już w ogóle bym się nie kapnął. A wiecie, co chodziło? Zaraz wam pokażę. Widzicie? I tu był ten problem. Ta linka. Kto mógłby się o tym kapnąć? To jest... Ona jest w takim metalowym pancerzyku i to jest, tam jest linka w środku, która napędza ten szybkościomierz. I po jakimś czasie, po krótkim czasie po prostu zaczęła drgać, ocierając tutaj gdzieś tam o bak. To był dokładnie ten sam dźwięk. No, gościu wykapał od razu. A ja już chciałem, że tak powiem, bak zdejmować, kurczę, cudować i tak dalej. No, także fajnie wyszło, co nie? No, także nie oszczędzajcie na dobrych mechanikach, nie oszczędzajcie na dobrych częściach. Oczywiście jeśli kocha, kochacie swój motocykl, jeśli go nie kochacie, to pakujcie cokolwiek i niech się rozsypie. A to już wasza sprawa. No, a ja się zbieram na zlot. Tu są mam rzeczy potrzebne, bo to daleko nie jest, blisko, blisko, blisko Legnicy bardzo. Także pojedziemy i zobaczymy. No. Meszty senowe na motor kupiłem. <laughs> Dobra, dobra. Jedź pan w końcu. Dobra, jadę. Dobra, jesteśmy na miejscu. No, bierzemy piwo. Kurczę molu. Bezalkoholowe. Ciekawa Yamaha. Zajebiście wygląda. Trochę nie pasują mi te kufry. Ale rzecz gustu, nie? Mhm. Yy, bez gazu. Tak. Oj, czucie tu jest trochę mocniej. Prawdopodobnie ten, ten, ten moment obrotowy niewiarygodny, czyli na, na pierwszym biegu nawet trzy tysiące sto bezproblemowo.
To jest, on jest straszny.
No.
Czuję, jak cały drgam. Coś pięknego.
Dlatego tak jest, kurwa.
Proszę spojrzeć tutaj na tą konsoletę. Coś pięknego.
Zmieniłem je, tamten moment dostał ode mnie, te, które były wcześniej, a miałem takie elipsowate.
Tak. No coś, coś, coś jest w tych Harley'ach. I tak ekran, ekran ciekło kry, krystaliczny tutaj. Ja cię, no tu jest praktycznie jak w samochodzie. Jeszcze może pokazuje zużycie tego, kude paliwa?
Tak.
No, jak.
Wszystko. No musi się włączyć ten komputer, to nie jest tak, nie odpalisz.
No, to troszkę trzeba poczekać, ale ta konsoleta, ten joystick, to wszystko naprawdę jest super.
Tak.
Yy, nie, ja to nawet nie wiem do czego, bo kierunkowskazy to nie wiem, gdzie tu są nawet. A, tutaj rzeczywiście.
Tam ma jeszcze obrysówki z przodu.
Nie, no naprawdę, kurczę.
Bo do tego masz jeszcze pięć trybów jazdy. Nie, na przykład to jest tour.
No to już jest,
To jest turystyczna jazda, jak chcesz, nie?
to już jest, kurczę, nowoczesny sprzęt. A zapalmy go. Zobaczmy, jak chodzi.
Już, włącz na Urbana.
Proszę. Yy, czy to jest wersja amerykańska?
Nie, nie.
A, bo się palą.
Tak, to są obrysówki.
A, takie obrysóweczki. Super.
Stary bym chciał najbardziej B M W R trzydzieści pięć, tak z lat trzydziestych.
B M W, B M W R trzydzieści pięć.